Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Agro Hodowca. Dzisiaj będzie film o lęgu kur. Zapraszam do oglądania. Także jak widzicie, wykluły się kurczęta. Jest ich 5 sztuk. Kwoka dobrze siedziała na jajkach. Tak się małe prezentują. Teraz coś popowiadam o lęgu. Kura siedziała na 8 jajkach, zniosła ponad 10, dokładnie nie pamiętam już ile, ale ja dałem jej 8, żeby dobrze je wysiedziała, dobrze objęła. Z czego z tych 8 jedno było niezalężone, to je odrzuciłem, a 7 było bardzo dobrze zalężone. No i z tych 7 jajek wykluło się 6 kurcząt, z czego jedno nie mogło się wykluć, dzióbek już wystawiło, już chciało puszczać jajko, dzióbek wystawiło, no i trochę tam poprzebiło skorupki, no ale nie mogło się wydostać, no i się najprawdopodobniej udusiło. No trudno. Tak się nieraz zdarza. No i te 6 się wykluło, no ale teraz jest 5, bo jedno kurcze, taka nietypowa sytuacja, ponieważ do piórek kurki przykleiła się kupa, no i się skleiła z piórkiem, no i kurczątko weszło pod nią, chciało się ogrzać, no i wsadziło głowę pomiędzy tym sklejonym piórkiem a kurą, no i się udusiło. No niestety. Także teraz jest 5 kurcząt. Tutaj z bliska je pokażę. 3 takie żółte, z czego no wiadomo, kurczęta zmieniają kolor piórek. Mogą być takie jak ta kwoka, czyli takie pomarańczowe, bardziej taki mocny żółty. No i jedno kuropatwiane, to jedno to się udusiło, no to też było kuropatwiane, tak jak te ostatnie. No i jedno czarne, czyli te 5. Tutaj mają wymienioną ściółkę, teraz siano, przedtem była słoma, no ale tutaj siano jest miękkie. Ogrzewa też kura dobrze. Tutaj rozkopała. Kurczęta są w wieku 2 tygodni, bo kluły się na przełomie 15 a 16 listopada, czyli mają po 14-15 dni. Już widać na końcu tutaj lotek, już piórka im się pokazują. Na styropianie jest tutaj, żeby było im ciepło. Tutaj też od ziemi. Tutaj rozgrzebała kwoka. No i na tym plastikowym tutaj siedzą sobie. Tutaj mają picie, poidło, no i tam karmidło. Tam jest pasza dla nich. Dawałem im jajko z pokrzywą na początku.
Także kurczęta zdrowe. Wiadomo, lepsze są jak kwoka wykluje, bo wtedy są bardziej odporne, zdrowsze. Kwoka je ogrzeje. Także naturalny sposób jest najlepszy. Bo teraz jak nagrywam, to jest 30 listopada. Ja tak jak mówiłem, klują się 15 a 16, 15 i 16 listopada, czyli te 14-15 dni. Także w tej klatce są. Od góry otworzę. Wam z góry je pokażę. No co, kwoczka? Bardzo dobrze się nimi opiekuję. Tak sobie tutaj kopię, one się pod nią chowają, tutaj dziobią, bo trochę zawsze wylatuje tutaj tych ziarenek, tej paszy dla nich. No i tak dziobią sobie. Że bardzo ładne kurczątka. Jestem zadowolony z lęgów. Także jak mówiłem, kwoka bardzo dobrze siedziała. Za niedługo też Wam pokażę, jak podrosną, to też będzie film. Do góry mi już zamknę. No i co, dzisiaj taki film o lęgu. Jeżeli się podobało, to pamiętajcie, standardowo łapka do góry nie zaszkodzi, a wręcz przeciwnie, subik też, ci, którzy nie subskrybują. No a co, na dzisiaj to koniec. Widzimy się na kolejnym odcinku. No to do zobaczenia.